Moin moin, meine Freunde. Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym dniu naszego 30-dniowego wyzwania. Zwrotem, którego nauczymy się dziś, będzie Ich habe Wolfshunger, czyli dosłownie mam wilczy głód, albo też jestem głodny jak wilk. Ich habe Wolfshunger. Wyjaśnijmy sobie na początku, jak w ogóle po niemiecku mówi się, że jestem głodny. Otóż Niemcy zamiast mówić dosłownie, że jestem głodny, mówią, że mają głód, czyli używają czasownika haben, czyli mówią ich habe Hunger, ja mam głód, ich habe Hunger, mam głód, jestem głodny. Podobnie, kiedy Niemcowi chce się pić, to zamiast mówić, że jest spragniony, albo po prostu właśnie, że chce mu się pić, to powie, że on ma pragnienie, czyli powie ich habe Durst, mam pragnienie, ich habe Durst. Natomiast jeżeli Niemiec jest naprawdę bardzo głodny, nie może już wytrzymać, wówczas może właśnie użyć tego zwrotu, od którego dzisiaj zaczęliśmy, czyli powie ich habe Wolfshunger, czyli jestem głodny jak wilk. Ich habe nichts seit dem Morgen gegessen. Nic od rana nie jadłem. Ich habe Wolfshunger. Ich habe seit dem Morgen nichts gegessen.